Przedstawiam mój traktor John Deere trzydzieści trzy pięćdziesiąt z przyczepą Fao Far dziewięć ton. Jest to mój drugi John Deere w życiu, którego kupiłem w dwa tysiące osiemnastym roku. Jego zaletą jest bardzo dobry skręt i małe spalanie. Około dwadzieścia pięć litrów za osiem godzin na suchym terenie. Kolejną zaletą jest kabina. Jest ona wąska i gdy traktor się przechyla na pniakach, nie ma takiego ryzyka, że zahaczy o drzewo. I kolejną zaletą są drzwi, które po otwarciu znajdują się w linii traktora, więc nie ma ryzyka, że zahaczymy o drzewo. Jest ryzyko oczywiście, ale tak jak w innych traktorach, na przykład gdzie drzwi się otwierają całkowicie poza koła, nie można jeździć z otwartymi. Przyczepa kupiona w dwa tysiące siedemnastym roku początkowo pracowała z John Deere'em trzydzieści jeden trzydzieści. Mam ją od nowości i tak jak widać, pomimo tylu lat wciąż świetnie się trzyma. Ten zestaw jest dość lekki i bardzo dobrze sobie radzi w mokrym terenie. Dzięki wyciągarce hydraulicznej osiem ton zawsze sam siebie wyciągnie. Jeśli chcesz poznać moje pozostałe maszyny, obserwuj mój profil.